Hejka!
Hejka!
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy nagrywać Kissing Challenge z...
Mrs. Lilly.
I co, będziemy się całować?
Słuchajcie, jak będzie dużo łapek w górę, to w następnym filmiku będziemy się całować.
Tak? Tak będziemy robić?
Chyba tak.
Dobra, w takim razie ja mam tutaj swoje produkty.
No dobrze, zobaczymy.
Się bardziej przygotowałem. Challenge polega na tym, że no to pokażemy wszystko na filmiku w takim razie. No i co?
Ja zaczynam.
Czyli ja muszę mieć tą szmatkę.
To ja cię zawiążę.
Ojej, jaka różowiutka. Dobra.
Ale ja sprawdzę, czy nic nie widać. Nie.
Nie, nic nie widać, już patrzyłem.
Ładnie pachnie, bo pies ją gryzł.
Co?
No.
To trzyma się, nic nie widzę.
Trzyma się? Okej.
Dobra. Pamiętajcie, żeby wchodzić na Instagrama Mrs. Lillyy, bo ona uwielbia, jak ma nowych fanów na swoim Instagramie.
I na YouTubie.
I na YouTubie też, no. A tego sam...
A mogę blisko pokazywać do kamery, co mam?
No możesz. Mam zatkać uszy, żeby nie słyszał?
Nie.
Jak coś tam robisz?
Nie.
No słyszałem, że to słoik.
To co?
To jakieś korniszony.
O Boże.
O nie, jak dasz mi rybę, to cię zabiję.
To muszę ci palcem posmarować, tak?
No.
Ja jestem mistrzem w takie zabawy. Chcesz jeszcze?
Nie!
Bo możesz mieć dwie próby.
Nie, bo mi będzie... Niedobrze, tracę punkt. Tracę punkt.
Nie wiesz, co to jest?
Ryba jakaś?
<laughs> Nie. Dobra, a chcesz powąchać?
No mogę.
<laughs>
Co to jest? Papier, halo.
Dobrze, zaraz przyniosę. Najpierw ściągnij i zobaczysz.
Bo ja sobie wyobraziłem, że to ryba.
To jest z królikiem.
A.
Jarzynki z królikiem.
To z królikiem jest, to dlatego taki...
No.
O Jezu, niedobrze mi się zrobiło, naprawdę.
Tak?
Idę po papier. Czemu wziąłeś z królikiem, a nie mogłeś czegoś dobrego?
Właśnie specjalnie wzięłam coś takiego najbardziej, co mogłoby być obrzydliwe.
No proszę.
Przepraszam.
To w takim razie moja kolej.
A nos masz mi zatkać też? Ała, włosy mi szarpiesz. Au!
Nic, dobrze jest.
Ała!
Dobra, ja muszę wziąć mój produkt. Już pokazuję swój produkt. Mój produkt to to. Teraz będzie taki produkt.
Śmierdzi, tuńczyk to jest.
No nie, chodź tu, chodź tu, dam ci go. No nie, o Jezu, jak śmierdzi.
<laughs> No po zapachu przecież jak można tuńczyka nie poznać. Czyli ja już mam jeden punkt, a ty masz 0, tak?
Tak.
Dobra, dawaj lecimy.
Nie jest dobrze. Mój produkt, chciałem coś obrzydliwego dać.
La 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 la.
To jest ostra papryka.
Tak. Ale ona naprawdę była ostra?
O! Nie.
Czyli nie otwieraj jeszcze, bo muszę zakryć.
Śmierdzi tą rybą ciągle.
Tym tuńczykiem.
Puh! Jest ostra papryka.
To nie było, ale to, o, ja myślałam, że ona będzie tak.
Mogę zdjąć?
Myślałam, że ona będzie mega ostra.
Nie no. Czy to ci się uda zgadnąć? No nie.
Czy to jest jakiś jogurt?
No.
Mogę jeszcze trochę? Trochę więcej.
Ty po prostu jesteś głodna.
Tak. No jogurt, no.
Ale musisz powiedzieć jaki.
Jogobella?
No ale jaki? Jeszcze. No po smaku.
No już jak zgadłam Jogobella.
No nie, bo nie zgadłaś, co to za smak. No nie, nie, usta, a nie język mi wystawia.
Albo truskawka, albo malina.
No musisz jedno zgadnąć i musi być dobrze odgadnięte.
Nie, ja już zgadłam jogurt Jogobella jeszcze zgadłam.
Ale nie, musi być smak. To pół punkta najwyżej.
Nie, nie, Jogobella jeszcze zgadłam.
Ale co z tego?
Truskawka, malina, jagoda.
Nie. Nie. Co? Masz jeszcze. To ja też spróbuję. No to pół punkta.
Nie, jeszcze, daj mi łyżeczkę. To daj, ja trochę wypiję. Jarzynowy?
Jaki jarzynowy? Gul, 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 gul.
Kiwi.
Ale to pół punkta i tak i tak. Pół punkta, bo za długo ci to zajęło.
Nie, ale zgadłam jeszcze Jogobellę na dodatek.
No ale co z tego, no?
Nie ma pół...
Pół punkta.
Dobrze.
Piszcie w komentarzu, czy powinienem dać pół punkta, czy punkt.
Mogę ściągnąć to już.
O nie fair.
Piszcie wyżej punkt. No jak zgadłam jeszcze markę.
Czemu ty mnie dusisz?
No to udychaj ustami.
Nie mogę. Halo. Ja nic nie widzę. Proszę szybciej.
Tego na pewno nie zgadnie. A jak zgadnie, ja sama nie wiedziałam, co to jest. To nie jest nic obrzydliwego.
No.
Ale ja nie wiem, czy to można do ust nie podawać.
Pokaż jeszcze. A, ja wiem, co to jest.
Domesto.
Te takie małe, waniliowe. To do ciast.
To jest twoja ostateczna?
Tak. Co? Jak nie?
Masz rację, ale to nie jest waniliowe.
No to jakie?
Migdałowe.
Jezu, ale to pół punkta.
Ale powiedziałeś małe to coś. No gdzie tam zaglądasz?
Nie, nie, nic nie widziałem, nic nie widziałem.
Już wszystko widziałeś! No nie!
Nic nie widziałem.
Co za świnia wredna!
Nic.
Masz minus 4 punkty. Jesteś na minusie 3 punkty.
Przysięgam, że nic. Przysięgam, że nic nie widziałem. To jest pół punkta, powiedziałem małe coś.
Tak.
To jest małe coś do ciast. Nie powiedziałem smaku.
To się nazywa aromat migdałowy.
No to powiedziałem małe coś do ciast.
Dobrze, pół punkta masz, ale ja bym tego nie zaliczyła.
No tak samo jak ja jogobelli.
No.
Dobra, dobra. Zobaczymy, jak ci teraz pójdzie.
Już?
No.
Zgadłam?
No.
Chrzan.
No nie!
No jak można chrzanu nie znać, no?
No nie wiem, może nie znasz chrzanu, no.
Ale ostry, o Jezu.
Miałem nadzieję, że nie znasz.
O ja...
Chciałem coś intensywnego, no.
Mhm.
Muszę coś takiego, co ciężko zgadnąć. To ile ty masz tych rzeczy? Mówiłeś, że 3. Szukałaś?
Nie, mam więcej.
Ile masz tam jeszcze?
Jeszcze dwie.
A, to oszukałaś, mówiłeś, że 3.
Bo trzy kupiłam, ale... Oj, to coś wyciekło.
3 znalazłaś na ziemi.
<laughs> Jedno jest o... O nie! O, jak śmierdzi!
Co to jest? Błagam cię.
Czekaj, nie pokazałam tego! O fu, jak to wali! O fu!
To... O!
O fu, Jezu.
To jest ocet.
No ale jaki?
Kujawski, nie wiem jaki, no skąd mam wiedzieć? Ocet, no. Ocet to dobra odpowiedź.
To wszystko? To jest twoja ostateczna?
No to ocet, no.
Dobrze. Pół punkta masz.
Jakie pół punktu?
Bo to jest ocet jabłkowy. I tak jakbyś się z kiwi nie ze mną nie kłócił, to byś miał jeden punkt.
Nie.
A tak to karma cię złapała i to był ocet jabłkowy. Ale to wali.
Ale to... Ocet jest dobry akurat. No.
<laughs>
Cio, gdzie ty patrzysz? Widziałaś?
Nie.
Widziałaś?
Nie widziałam.
A czekaj! <laughs> Jasne! Ja myślałem, że ty masz to na oczach.
No, już widzę, ale nie widziałam jaka przyprawa, ale pewnie inna. Ale wali tym octem teraz.
Jaki imbir?
Ała!
Dobrze jest? Coś tutaj pokićkałem.
Tak. Nie, dobrze. To ile ty masz punktów?
Nie wiem, ja nie liczę.
Ja mam 2,5, a ty 2.
Tak?
Nie. 2.
No ale ja złe rzeczy wziąłem, mam takie wrażenie.
Wziąłem.
Wziąłem złe rzeczy. No. No nie, ja... To bez sensu.
No proszę. Czosnek?
Tak! No nie!
No jak ty na kissing challenge czosnek dajesz?
No nie wiem. A, śmierdzi teraz tym czosnkiem. To jest moja kolej. Dobra, sam sobie już obwiążę.
Tak, ja już wiem, jak ty sobie obwiążesz. Ale czekaj, bo ja potrzebuję... Czekaj.
To nie masz rzeczy? Nie podglądaj tamtej siatki.
Nie, poczekaj, zaraz przyjdę, siedź tu, ja muszę iść do kuchni.
Hejka, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. No nos chcę mieć otwarty.
Tak, nos, widzę, przecież to widać pod spodem.
Ale ja nie podglądam.
Już, zostaw, tak.
Spadło tutaj?
<laughs> Nie dotykaj!
No nie!
Nie.
Czemu ty to tu
Oj. Znowu. O kurde, to kapie.
No weź! No jak otwórz buzię?
Musisz otworzyć buzię.
A jak to będzie coś złego?
Nie, otwórz.
To jest ten. Czekaj. No kurde. No wszystko teraz jest brudne, no weź.
Co to jest?
Jakiś owoc. Czy warzywo. No teraz to jest brudne. Czy to jest awokado?
To jest twoja ostateczna odpowiedź?
No ja nie lubię, jak tak mówisz.
<laughs> Czy to jest twoja ostateczna odpowiedź?
No tak.
Otwórz.
No pomidor! Kurde! Wiedziałem, że skądś znam ten smak. Ale wiedziałem, że go nie znam aż tak dobrze, bo ja nie lubię pomidorów.
Ja nienawidzę pomidorów, dlatego dam pomidory, bo Daniel też nie lubi razem ze mną.
No to patrzcie. No czy jesteś dobra?
No jestem dobra.
No i patrz, no i teraz to jest brudne, no.
To jakby mnie to nie interesuje, wiesz?
No ale mnie to interesuje, no.
Co robisz tu?
Śpię. No i co to ma być? I teraz będę czuł pomidora. Czemu ja jakoś nie potrafię zgadywać?
Nie wiem. Bo ty mi dajesz czosnek do zgadnięcia.
Ta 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 ta. Jezu, to jest w tym pomidorze. To jest w tym pomidorze. To twoja ostateczna odpowiedź?
Daj mi więcej, bo ty za mało coś dajesz. <laughs> To jest twój palec? Czy to jak...
<laughs> Tak. Czemu gryziesz mojego palca?
To za mało, jeszcze raz. <laughs> To żelek!
No nie gryź mojego palca.
To żelki są! To nie był twój palec, to żelki.
Nie. To mój palec.
To żelki, nim dwa.
Nie.
Tak.
Nie.
To żelki.
To mój palec, patrz. <laughs> Nie gryź mojego palca, zostaw go.
Żelki, no.
No co masz?
No żelki.
A jakie?
No, czyli ja mam tak. Raz, pół punkta. Raz, dwa i trzy punkty ja mam.
To liczysz moje chyba. Ty masz raz, dwa, nie, półtora, trzy, żelki, cztery.
Tuńczyka. Chrzan, tuńczyk, czosnek to już jest 3.
No.
Żelki to już jest 4. I pół punkta za jogobelę.
No to 4,5. I co?
Słuchajcie, jeżeli obejrzeliście ten film do końca, to piszcie, czy chcielibyście, żebyśmy nagrali Kissing Challenge taki.
Co? Nie. Tak czy nie? Dobra. W takim razie, jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję u Mrs.
Subskrypcję!
Lillyy. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
See you later, alligator.